Jak myślicie, czego można się spodziewać po kapłanie, który chciał, aby Szymon Hołownia został prezydentem? Ma nieuregulowany stosunek do aborcji, a w przygotowywaniu swoich programów wspiera się ekstremalnie liberalnym i antykościelnym Tygodnikiem Powszechnym.
Wiem, no nie dałem wam żadnej, mam nadzieję, odpowiedzi, ja tylko wam prawdopodobnie zamieszałem w głowach tym, jak to kiedyś było, nie? Tylko zobaczcie, to są normalne, teologiczne artykuły, pisma i tak dalej. To nie są jakieś tam, wiecie, heretyckie gadania kogoś tam.
Nawet jeśli ksiądz Adam Szustak te słowa wypowiada szczerze, to i tak mnie one nie pocieszają. Wręcz przeciwnie, jestem nimi przerażony, bo to szatański patent stary jak świat. Namieszać w głowach i wzbudzić w nas, osobach wierzących, wątpliwość.
Moje pytanie jest, na które, kochani, nie będę ukrywał, nie mam teraz odpowiedzi. Wiem, pewnie niektórzy powiedzą, ten jest heretykiem, bo on już zwątpił w kapłaństwo. Nie, po prostu. Ja po prostu na razie nie umiem tego pogodzić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Maciej Świerzyński, a to kolejny odcinek serii Podane na świeżo. Zanim zaczniemy, zachęcam do obejrzenia naszego pełnometrażowego filmu dokumentalnego, jedynego takiego w polskim internecie o mszy trydenckiej, który niedawno przekroczył 500 000 wyświetleń. Link do filmu wyświetla się właśnie teraz na ekranie.
Godzina 12 po południu.
Tylko raz w życiu przeżyłem tak intensywną burzę piaskową. Był rok 2008. Pustynia w Syrii, niedaleko granicy z Irakiem. Przez 24 godziny wiało niemiłosiernie. Słońce zanikło, a świat wokoło zrobił się ciemno-pomarańczowy. Wiejący piasek był drobny jak mąka i wchodził między zęby, przedostając się do pomieszczeń, w których mieszkaliśmy. Normalny świat zniknął, zapanowała pomarańczowa cisza. Byli tacy, którzy psychicznie tego nie wytrzymali. Nie wiadomo było, kiedy skończyła się noc, a zaczął dzień. Wtedy nic innego nam nie pozostało, jak to przeczekać. Siedzieliśmy w swoich kontenerach zanurzeni w książkach i filmach. Natrafiłem wtedy na film z roku 2007 pod tytułem Człowiek z ziemi. Film zaczyna się od pożegnania pewnego profesora o imieniu John Oldman, który z niewiadomych nikomu przyczyn postanawia wyjechać, zostawiając za sobą wszystkich swoich bliskich. Akcja filmu rozgrywa się w jednym pokoju, gdzie bliscy Johna starają się ustalić, jaki jest prawdziwy powód wyjazdu profesora. Świetne dialogi i narracja filmu sprawia, że zanurzam się w historii. Z filmu dowiaduję się, że wspomniany profesor o bardzo miłym usposobieniu i ogromnej wiedzy na temat historii świata opowiada o wydarzeniach, których może wiedzieć tylko ten, który tych wydarzeń doświadczył. Wszystko to wydaje się bardzo dziwne i podejrzane. Ostatecznie John zwierza się, że jest człowiekiem, który w ciągu kilkunastu tysięcy lat wcielił się w różne osoby.
Był przyjacielem Van Gogha, uczniem Buddy, a za przekazywanie słów mistrza został, uwaga, ukrzyżowany. I tu zaczyna robić się bardzo nieciekawie. Bohater, mając zdolność do spowalniania procesów życiowych, 3 dni nie daje oznak życia, aby następnie obudzić się i dołączyć do swoich wyznawców. Ów profesor wyznaje, że jego imię zniekształcone i przekazywane w końcu przybiera postać Jezus. Pomimo tego, że jest to film fabularny, wzbiera we mnie bardzo niemiłe odczucie. Tak jak na początku z przyjemnością oglądałem ten materiał, tak kiedy film zbliżał się do końca, a jego przesłanie brzmiało, że religia katolicka to mit, iluzja, którą można dowolnie tłumaczyć i interpretować, zacząłem odczuwać ogromne duchowe zwątpienie. Jeszcze ta burza piaskowa za oknem ten stan potęgowała. Poczułem wtedy złość, że w przebiegły sposób, podstępem, reżyser wykorzystał moją ciekawość, aby przekazać mi niebezpieczne dla duszy treści. Potrzebowałem kilku dni, aby się otrząsnąć, dużo się wtedy modliłem. To była duchowa trucizna, umysłowa dżuma. Obejrzałem jeden z ostatnich filmów ojca Szustaka pod tytułem Czy w kościele potrzebni są księża. Świetna oprawa, wizualnie dopracowany odcinek z kolorowymi neonami w tle, no i ten miły w odbiorze kolesiowski i wyluzowany ton ojca Szustaka w bluzie z białą langustą na piersi sprawiają, że niejednemu nieświadomemu miło się to po prostu ogląda. Ktoś może powiedzieć, przesadzasz. Nie ma przesady tam, gdzie stawką jest zbawienie duszy. Zależy mi bardzo, aby podać wam w prosty sposób, co tak naprawdę myśli, do czego dąży ksiądz Szustak. Nie trzeba być ani teologiem, ani geniuszem, żeby zauważyć, że to już nie jest katolicyzm. Tak jak w przypadku wspomnianego wcześniej filmu, jako widzowie jesteśmy wciągani w niby niewinne rozkminy księdza Adama. Posiadając przy tym szczątkową wiedzę z zakresu nauki katolickiej, przyjmujemy opowiadania ojca za pewnik. Zachowujemy się tak samo jak główny aktor w filmie Być jak John Malkovich. Wchodzimy do głowy księdza Szustaka i zaczynamy widzieć świat jego spowitymi herezją oczami.
Kochani, mnie to bardzo miesza w głowie. No bo jeżeli to jest czynność, bo jeżeli tak jest, to jak jest z innymi sakramentami? Czy są takie sakramenty, które, że tak powiem, można się z nimi podzielić z innymi ludźmi i jakby zarówno i kapłan, i świecki może?
1 października ojciec Adam wypuszcza film pod tytułem Czy w kościele potrzebni są księża? Nieprzygotowany do tematu, jak sam o sobie mówi ojciec Szustak, któremu najwyraźniej uwiera kapłaństwo, w przebiegły sposób stara się udowodnić, że pojawienie się kapłanów w historii Kościoła nie ma nic wspólnego z działaniem Ducha Świętego, a jest tylko i wyłącznie wynikiem procesów polityczno-ekonomicznych. Inaczej, że chrześcijanom pierwszych wieków chodziło tylko i wyłącznie o korzyści majątkowe i przywileje z tym związane. Dzieląc się z nami swoimi przemyśleniami, każdorazowo, kiedy ojciec zbliża się do kluczowego stwierdzenia, wykorzystuje sprytny zabieg. Wypowiada swoje myśli ustami innych. To papieża, to księdza Ebnera, to księdza Pietrasa, żeby czasami widz nie pomyślał, że to są tylko i wyłącznie poglądy ojca Adama.
Moje osobiste przekonanie, aczkolwiek jak słyszę, to papież Franciszek ma również podobne przekonanie, co mnie bardzo pociesza.
Ksiądz twierdzi, podpierając się papieżem Franciszkiem, że jedną z największych chorób, które niszczą Kościół katolicki obecnie, To nie jest modernizm, nie jest protestantyzm, nie jest marksizm czy tęczowa mafia, ale klerykalizm. Zapali mi się nie tyle czerwona lampka, ale latarnia. Kapłan zaczyna pluć do studni, z której pije, albo jak to się mówi, robić do własnego gniazda. Przekręcając oczywiście pojęcia, tak aby pasowały do jego narracji o uczynieniu każdego z nas kapłanem. Wszyscy ci reformatorzy i duchowi następcy Giordana Bruno czy Marcina Lutra, czy współcześnie Karla Rahnera, tylko pozornie walczą z uprzywilejowaniem kapłaństwa, bo w rzeczywistości to oni kapłaństwo wywyższają. Idźcie na nową mszę świętą. Zobaczcie, kto jest w centrum, kto odgrywa główne skrzypce, kto zabawia, przyciąga uwagę. To nowa msza wynosi na piedestał osobę celebransa. Postępowcy podstępem najpierw uderzyli rękami biskupa Bugniniego po Soborze Watykańskim II w mszę świętą, zmieniając ją całkowicie, a teraz uderzają w kapłaństwo ustami księdza Szustaka, tłumacząc nam, że kiedy kapłan zjednoczy się z ludem, to każdy z nas będzie kapłanem, bla, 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 bla. Ich cel jest jasny. Wolność, równość, braterstwo. Świat, gdzie biskup, prezbiter świecki to jedno i to samo. Ksiądz Adam zamiast być po prostu skromnym przekaźnikiem niepisanego Słowa Bożego, czyli tradycji, nie mając odpowiedniego przygotowania, sam zabiera się za interpretowanie ksiąg, nakładając tym samym na siebie ogromny, przeogromny ciężar odpowiedzialności. Tym bardziej, że ma tak ogromne zasięgi w sieci. Paradoksalnie tak właśnie objawia się dzisiejszy klerykalizm, bo to już nie Pan Jezus Chrystus decyduje, czy piekło jest, czy go nie ma. Czy można błogosławić pary jednopłciowe, czy kapłani są w kościele potrzebni, czy wszystkie religie prowadzą do tego samego Boga. Ale to właśnie ojciec Szustak i jemu podobni, zwykli dominikanie, jezuici i tak dalej, wbrew tradycji Kościoła, nauczaniu świętych i decyzjom soborowym, stawiając siebie ponad to wszystko, chcą zmieniać Kościół katolicki na lepsze. Kościół katolicki jest prowadzony przez Ducha Świętego, dlatego nie potrzebuje żadnych wywrotowców i rewolucjonistów. Wiecie, co mają ze sobą wspólnego Marcin Luter, Giordano Bruno i ksiądz Adam Szustak? Poglądy. A wiecie, co ich różni? Tych pierwszych dwóch zostało za te poglądy ekskomunikowanych. W swojej rozkminie osobą, na którą powołuje się ojciec Szustak, jest ksiądz profesor Martin Ebner. Typowy przedstawiciel nowej teologii, modernista i niszczyciel Kościoła katolickiego. Niemiecki ksiądz, który najwyraźniej minął się z powołaniem, a teraz pastwi się na oblubienicy Chrystusa. Ebner o sobie mówi: jestem pośrednikiem dobrego życia. W rozmowie z magazynem Public Forum sprzed kilku lat bodajże stwierdził, że księża nie mają uzasadnienia w Piśmie Świętym i nie są do niczego potrzebni. To powiedział ksiądz, profesor. Uczony stwierdził, że bez zlikwidowania społeczeństwa stanowego w Kościele, uwaga, czyli podziału na duchownych i świeckich, nie ma szans na prawdziwą demokratyzację. Uszy więdną, jak się słyszy takie bzdury.
I to mówi jeszcze raz pan profesor. Ten profesor i ojciec Adam chcą zrobić z kościoła kołchoz, taką formę hipisowskiej komuny. Dalej ksiądz Szustak powołuje się na artykuł księdza Pietrasa, który nie do końca podchodzi księdzu Adamowi, ale nie dlatego, że są tam jakieś rażąco sprzeczne z nauką kościoła treści, ale dlatego, że ksiądz Pietras choć doszedł do podobnych wniosków jak ojciec Adam, czy ojciec Adam raczej doszedł do podobnych wniosków jak ksiądz Pietras, to ksiądz Pietras nie chce z tymi wnioskami nic dalej robić. Natomiast wędrowny kaznodzieja ojciec Szustak chce reformować Kościół i jednym z jego postulatów ma być równość, czytaj likwidacja kapłaństwa. Marzy, aby wszyscy byli równi. Potem jest jeszcze gorzej. W 13 minucie stwierdza on, że wszystkie religie prowadzą do Boga i przyjdzie taki dzień, kiedy wszystkie ludy spotkają się w jednym kościele, a najważniejsza będzie relacja z Bogiem, a nie chodzenie w niedzielę do kościółka. To mówi kapłan katolicki. Dalej, korzystając z pracy jezuity księdza Henryka Pietrasa, ksiądz Szustak tłumaczy nam, że w Nowym Testamencie nie było słowa kapłan, tylko prezbiter, biskup czy przewodniczący, świecki. I że te określenia były stosowane zamienne. Tym samym prowadzący chce nam udowodnić, że każdy świecki, ty, ja, który zapragnie, może zostać biskupem. W Nowym Testamencie Wujka czytamy: choruje kto między wami? Niech wwiedzie kapłany kościelne, a niech się modlą nad nim, pomazując go olejem w imię Pańskie. To list świętego Jakuba. Można też wspomnieć o liście Ignacego Antiocheńskiego z 110 roku. Niechaj ważna będzie tylko ta Eucharystia, która jest sprawowana pod przewodnictwem biskupa lub kogoś, kogo on upoważni. Te argumenty niestety nie przeszkadzają księdzu Adamowi w tworzeniu własnej interpretacji, że kapłaństwa nie ustanowił Pan Jezus w czasie wieczerzy, ale przebiegli i żądni przywilejów i korzyści majątkowych chrześcijanie. Czy wy też macie wrażenie, że w tych wypowiedziach ojca Szustaka brakuje wymiaru duchowego? Wszystko sprowadzone jest do materii. Ten kapłan musi przeżywać ogromny kryzys wiary. Według księdza Adama Kościół przez prawie 2000 lat żył w błędzie. Ksiądz Adam pomija całkowicie działanie Ducha Świętego w tym kościele. I tak, skoro w kościele jest możliwe, aby świecki udzielił chrztu i komunii świętej, skoro małżonkowie udzielają sobie ślubu, a ksiądz jest tylko świadkiem, skoro świeccy mogą przeżyć Eucharystię bez udziału kapłana, no to faktycznie, po co nam kapłani? Po co nam Wielki Czwartek? Po co nam Kościół? No i idąc dalej, po co nam zbawienie? A teraz, będąc przy tym wątku, powiem wam taką pewną historię ciekawą. Był sobie ksiądz amerykański, biskup James P. Shannon, który w trakcie Soboru Watykańskiego II z wielkim zachwytem, z ogromnym zachwytem wypowiadał się na temat pastorów protestanckich i ich dobroczynnego wpływu na Kościół katolicki. Był zagorzałym orędownikiem przemianowania Kościoła katolickiego na jedną z światowych agend, gdzie kapłan Byłby zwykłym urzędnikiem lub ewentualnie działaczem społecznym, dobrym człowiekiem. Wiecie, gdzie tego biskupa te jego postępowe poglądy zaprowadziły? W roku 68 złożył rezygnację na ręce papieża Pawła VI, a następnie rok później ożenił się z wdową, którą znał od kilku lat. Tak wygląda przewrotność modernistów bazujących na szatańskich dwuznacznościach. Wyobraźcie sobie teraz, że nie ma kapłanów, bo każdy, czy to mężczyzna, czy kobieta, może odprawić mszę, udzielić komunii świętej, ochrzcić, wyspowiadać. Wyobraźcie sobie, jaki byłby wtedy chaos. Przedsmak tego znajdziecie w zborach protestanckich. No i nie byłoby świętego Tomasza z Akwinu, nie byłoby świętego Franciszka, nie byłoby świętego Ojca Pio czy cudownego Maksymiliana Kolbego. Nie dajmy się zwieść. W katechizmie Gaspariego napisane jest, że gdy zabraknie kapłanów, wiernym zostanie tylko chrzest i małżeństwo. To, co zostało protestantom. To, co mówi ksiądz Adam, można usłyszeć w każdym, dosłownie każdym zborze zielonoświątkowym, który podważa główne prawdy wiary katolików. Słuchając tych przydługich wywodów tego kapłana, możecie się po prostu zarazić błędem herezji, jak jedna z pań, która napisała: tydzień temu byłam w Chicago, ja i dwie moje przyjaciółki zostałyśmy zaproszone na liturgię do domu dwóch sióstr ze zgromadzenia z Sacré-Cœur. Usiedliśmy w szkole, rozważaliśmy cotygodniowe zagadnienie, potem czytania. Jedna osoba prowadziła, inni opowiadali z pomocą tej małej książeczki. Na koniec podzieliliśmy się chlebem i winem. Osobą prowadzącą była kobieta. Podobno normalnie jest to ksiądz, ale był chory i dołączył tylko na Zoomie. Nie potraktowałam tego jako coś na równi z mszą świętą. W końcu komunii nie udzielił ksiądz. Tu jeszcze pani ma jakieś sensus fidei. Ale miałam też poczucie, że to, co się działo, było bardzo ważne i szczere. Gdzieś przy okazji usłyszałem od siostry, która nas zaprosiła, to jest przyszłość Kościoła. Gdzieś to było ze mną cały czas. Myślałam, jak nazwać to doświadczenie. A ojciec mi właśnie odpowiedział. To była właśnie liturgia chrześcijan do III wieku. Jeden z ostatnich komentarzy pod naszym filmem, filmem dokumentalnym Ukryty skarb Kościoła. Pod wpływem waszego filmu dowiedziałem się, że w moim mieście w najbliższą niedzielę jest odprawiana msza święta trydencka. I to w kościele nieopodal mnie. Chcę wziąć w niej udział, a nie chodzę od lat do kościoła. I pod wpływem waszych nagrań zacząłem odmawiać różaniec. Co się ze mną dzieje? Odpowiedzcie, moi drodzy, co się dzieje z tym panem? Ksiądz Adam miesza i to bardzo miesza. Sam nie wie, czym jest kapłaństwo i jakie jest jego główne zadanie. Mam szczerą nadzieję, że ksiądz Adam nie pójdzie drogą amerykańskiego biskupa Jamesa P. Shannona i w końcu się opamięta, nawróci. Ogromną odpowiedzialność na siebie biorą również ci wszyscy, którzy przygotowują dla księdza Adama te odcinki. Oni są też w tym momencie współwinni szerzeniu tych heretyckich treści, za głoszenie których jeszcze niedawno można było być obłożonym ekskomuniką. Na szczęście jest wiele osób, które wyczuwają pismo nosem, jak pani Bożena, która napisała pod filmem księdza Adama. Kto to jest? W bluzie ani zakonnik, ani ksiądz. Gdzie jest krzyż? W kawiarni albo barze? Na taki temat rozmawiają przebierańcy. A gdzie objawienia świętych o kapłanach? Ja potrzebuję księdza, który w sutannie przyjdzie do chorej osoby, który odwiedza domy starców, który dba o swój kościół i klęczy Klęczy i klęczy i namawia do tego innych. Księżom zanurzonym w herezji modernizmu polecam na początek proste, niezawodne encykliki papieskie Pascendi Domini Gregis i Syllabus Errorum. Wszystkim innym, którzy są zainteresowani tym tematem, zgłębianiem tych tematów, polecam również filmy z kategorii zagrożenia wiary czy masoneria, które wyświetlają się właśnie teraz na ekranie gdzieś tam u góry. Na koniec mam jeszcze wielką do Was prośbę, aby zasubskrybować nasz angielski kanał, który właśnie został oficjalnie otwarty. Można tam już teraz obejrzeć nasz film dokumentalny Ukryty skarb Kościoła i co najlepsze, z angielskim lektorem. Wiem, że prawie 30% oglądających nas widzów to osoby mieszkające za granicą. Liczę na Waszą pomoc w rozpowszechnianiu tego naszego dzieła. Pamiętajcie, trzymajmy się tego, co wszyscy zawsze i wszędzie wyznawali. Przyjmujmy Komunię Świętą z rąk kapłana na kolanach i do ust. Módlmy się na Różańcu Świętym i czytajmy katolickie książki. Najlepiej te przedsoborowe, można znaleźć multum tych książek za darmo w internecie. I pamiętajcie, msza święta jest najkrótszą drogą do nieba. Z Panem Bogiem.